Drop it.
Go!
Cześć, witajcie, z tej strony TheLokooGame, jest ze mną Ziomalek.
Chyba.
Ogłoszę cię. Dobra. I gramy na CS, jak... Aha, CS-Strefa, lol, lol, lol!
No to lecimy.
Zaraz już do tego teta, on jest słaby. A już akcję do niego już ciśnie, już nie ma szans.
No to jak VIP, to co się dziwisz?
Co?
Jak VIP, to co się dziwisz? Okej, to koksimy.
Ło!
To jest... O fuck. O fuck. Jak widzieliście, ten jest.
Lolsik!
SV? Kurde, o, już. Zabił się.
Ej, który masz level? Ja mam 149.
Ja też. A ile nagrywamy?
A teraz to nie wiem, ile już nagrywamy, ale trochę już nagrywamy.
Ale nie, ile będziemy nagrywać w ogóle?
A to ponad 10 minut.
O jest, odwróciłem się, jak widzicie. Mam już blisko. Dobra, to lecimy.
RTV.
Kocham tą muzę. O kurde, coś mnie zlagowało.
Albo Merry Christmas, a very...
Dobra, lecimy, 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 ziomale.
Ej, ej! Kurde, czego ja to glamię? Jest zmiana mapy!
Ale to jest taka fajna mapa, to jest taka fajna mapa, zmieniają mapę.
Ja pisałem RTV. Szóstka, chłopie, szóstka jest zarąbista.
Pycha?
No.
Kurwa, to prawie spadłem tu.
No właśnie i o tutaj szybko wchodzą tam, nie? I my nie mamy sobie, o widziałem, jak spadałeś. Nie mamy sobie jak pograć, no to weź. Co tutaj? O i zaraz już ktoś wygra. Co bierzemy? Pycho.
Dwójkę.
No. Ten Aksem myśli, że śni. On ma kosmitę, nie?
No i jak? Będzie jaka mapa? O, ale masz fajnie. I terrory jesteś.
O, pycho będzie, fajnie. O, fuck!
Już! Idę cię zabić.
Dobra, idź, chłopie. Tylko prędzej nie dednij.
Uciekaj, ja chcę cię zabić. Kurde. Już chyba leżę, bo się nie spawnię, tak.
Ja chcę ciebie.
O, już po ciebie jechali.
Uuu! Fuck, fuck, fuck.
Zabij dziada, zabij.
Ucieka!
Go
Patrz, co ty zabił te spoko. Woohoo! Łe.
A ja pochwalimy się naszym serwerem parkour?
Właśnie mamy serwer parku, ludzie. Na razie bez hosta. Smutno, wiem o tym.
Ale będzie host. Na razie on jest...
I jeszcze schamaczy na dodatek. Administratorzy to Debyku spoko. Znaczy no, zacznę od najlepszych.
Headshot. Nasz serwer najlepszy.
Założyć, a tak, moderatorzy to
Hitbot to Hebyku spoko.
no.
Właścicielowie to Casual Game i Heloko.
Tak, Heziomalek, dokładnie.
O, Heloko padł.
Heloko i Deziomek Game.
Odrodzisz się za sekundę.
Po co ci się odradzać?
Jest koks. Ale lamie, ale lamie, ale lamie, ale lamie, lamie, ale lamie, ale lamie, ale lamie, ale lamie, ale lamie, ale lamie.
No zaraz dednie tego akcję.
O kurde, spokojnie.
No rozwalcie gnoma. Rekrutacja adminów otwarta, wolne miejsca 8.
Tak, tylko że trzeba mieć Steama, 14 lat, bo sprawdzałem już.
<laughs>
Więc nie będziesz admin.
A ile ja mam ten lat?
Tak, a masz Steama, masz 14 lat, spokojnie, nie będziesz adminem.
Ta piosenka też była fajna. I jedziemy na pycho. No bo...
Nie? No nie, musi mi się ładować.
No mi też.
Będzie takie przymulające, że ta, to mi się ładuje, a mniej, że grałeś.
Bo grałem na pycho, nie dlaczego. Aha, bo to ja jeszcze na starym CS-ie grałem. Ja już dawno miałem ten CS. Na innych mapach.
Matko, sorry, że tak pulimy, ale to
Ej, może robimy cięcia?
No to chwilę cięcia.
Jesteśmy już ponownie. Jeszcze nie jesteśmy w grze. Jak się będzie jeszcze raz ładowało, to drugie cięcie zrobię. Niestety. Takie jest los człowieka. Aha.
Ogar.
Jest komplet. Jest, jest, jest. Już się nie ładuje. Jest, jestem. Jest, jestem słodki.
Jest, ja też jestem.
No, chwileczka.
Siemano, siemanki.
FPS-y, że
Ojej, tylko nie ta powolona mapa, nie lubię jej strasznie.
ona jest zarąbista. Chłopie, na naszych tych, wiesz. Wiesz na naszym czym.
O, chodźcie, dawaj, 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 ziomal. Boże, loko.
Ech.
Ziom, dawaj.
Ech. Cisnę.
Dawaj, ziom.
PT! Woohoo!
Ziom, dawaj.
Fajna jest ta mapa. Wow!
O kurde.
Hardcore.
O, już kolejka.
Gdzie kolejka?
Już tam kokszą go.
Kokszuga?
O, wbijaj. To już koniec? Łatwa ta mapa.
Nie?
Zabij go, zabij.
Chodź tu do mnie! Kurde! O, jesteś u C.
Dobra.
Ej, ja tu mapę szybko będę przychodził.
No dawaj, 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 przychodź.
Ej, ale uciekaj tam. I nie, ej, weź wszystkie pułapki. Bierz pułapki.
Tak, tylko że jeśli nie będziesz pierwszy, to już leżysz, bo kolejka jest przecież.
Jaka kolejka?
No, kolejka jest. I nawet jeśli go nie zabijesz, nie? To będzie pisało, że ten, kto był pierwszy, zabił. Coś już chyba, a nie, jeszcze nie doszli do mnie. O, jaki mam spokojny ping, 68.
No, ja już jestem przy końcu. <laughs> Fuck! Jestem przy początku.
I to tak cię zabiję spokojnie.
Kurewka, jestem przy początku. Tak, mam 25 HP, nie?
I to tak cię zabiję. Bo ja... Dasz mi się chyba zabić, nie?
No ale na odwrót. Niestety się dadzą.
Ja ci się nie dam zabić.
Weź pliska.
Nie, ja mam za mało level, żeby ci się dawać.
No ja mam ten co ty, sorry bardzo.
A ile masz doświadczenia?
Ja mam 0.
Ja też.
Siema, to ja. Dzięki. Już mam 20.
Fajna.
Happy, happy to you. Patrzcie, ja sobie tak skoczę trochę. O, dupie.
Tylko nie dednij, bo nie będę miał na kogo patrzeć.
No to patrz na mnie.
Ty jeszcze żyjesz? Bo cię nie mogę znaleźć. O, jesteś.
Oż. Widzieliście to? To było ham.
Ej, ale z nożem chodź! Z nożem to tu na dwa, uważaj.
Aha, co to było? On mi w mordę czasnął.
Weź trochę kamerkę do góry, bo tak trochę dziwnie widać.
Wydy, dasz mi się?
O, no dam ci.
A, to już leżę. Lecę, znaczy. Nie dawaj się nikomu, tylko mi. Rozumiemy?
No, ale jak mnie ktoś zabije, to nie moja wina.
To cię zabiję. Czy. Oszko.
Uuu! VIP tu jest, VIP tu jest.
No ej!
VIP. Ale to był VIP na spekcie, chłopie. Ja go nawet walić nie mogłem.
Lols. To był admin na spekcie.
Tak?
No.
Ty słyszałeś to?
I ktoś już u mnie jest. To jest ten sam admin. Pierdziele. To jest admin tutaj.
Tu się, chłopie, tak da tą mapę skrócić. Dopiero, chłopie, przeskoczyłem źle i byłem na spawnie. <laughs>
Wiem, ja chłopie tak ją skróciłem, że już dochodziłem, jak cię zabijali. Patrz, on jest adminem. A ja też to będzie... Ale będziemy z adminem naszego serwera Minecraft. Nie?
Właśnie. Klocuchy rządzą!
Daj mi się zabić. Łóż. Boom, headshot. Headshot. Plus 1000.
I właśnie, ty żeś tego...
Nie, Akse jest u mnie. Akse, spadaj.
Ja jestem u ciebie, co ty gadasz?
Ej, daj mi się zabić. Boom, headshot. O kur...
No i zabrał mi cię cham! Ty już sobie jakiegoś killnął.
Dobra, lecimy, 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 lecimy. O nie, szalka mi zniknął. I to tak zawalam.
No wiem, ale jak ci shotgun...
Oż, kurde. Dobra, dobra.
Te...
Ej, ja sobie skrócam tą mapę.
O kurde!
O, ja sobie ją skróciłem, o lol. Już dochodzę do końca.
Dobra, jestem.
Łatwo się.
Wow! Nie, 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 nie.
Ją się łatwo skraca, nie?
No i to jak, chłopie?
Bardzo. Co jest? Ja się... LOL, to, tego się nie da skrócić, bo się cofasz do początku.
Da się skrócić. Wszystko się da skrócić.
Dobra, jestem.
Ale nie skracaj, bo jest admin, nie? To ban. A oczywiście my nie skracamy w ogóle, nie?
Ale powolniutko.
Fuck, ziomalek, spadłem na początek, ja pitole. 6 HP, nie przejdę przez ten wiatrak już. Mam 6 HP.
Będziesz.
Wiem właśnie przez ten wiatrak. Chyba że stąd doskoczę tam.
O kurde.
Fuck!
Ja pierwszy.
O Boże, jestem lepszy.
Dobra, ja się odrodziłem. To 4 godziny jak używasz pułapek w CT.
No. No i dobrze, weszedł sobie i ten.
Ale on jest VIP. I on sobie wchodzi spokojnie.
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
Jaki koleś hardkorowy.
No.
Ten Mexicano.
Wiem, widziałeś, jak on to zrobił?
No.
Lol, leczy się.
<laughs> Ja bym mógł CT z góry zarąbać.
Ej, leczy się na rozum.
No a jak? Co to było?
No zabijcie się, dziady i ruszcie. Oni się nie mogą bić.
Bardzo mu napisałem. <laughs> Ej, dobra, ej, to tak. Jestem pierwsza. No skrócie.
O, fuck.
Dostałem.
Ja też jestem pierwszy.
Nie, na pewno.
Gdzie teraz?
Ej, może coś powiemy na temat naszego serwa. Dopiero my go połowy...
No, otwieramy go, nie wiem, na tydzień.
Nie no, coś ty. Ja bym chciał, chłopie, pojutrze albo jutro.
Ale on będzie otwarty bez, nawet na Hamachi.
Albo ja bym wolał tam na tungle.
Nie, na Tugle nie, bo mnie wkurza tu.
Koleś tu skraca. Ja